Na piątym miejscu mojego rankingu znalazł się J B L Go. Bardzo fajny głośniczek. I to nieważne, czy wybierzecie wersję pierwszą czy drugą, będziecie zadowoleni z jakości dźwięku, a może i nawet rozkręcicie jakąś małą domówkę. Polecam. Na czwartym miejscu wylądowały kamery od GoPro, czyli GoPro Hero siedem w wersji White, Silver i Black. Moim zdaniem, jeżeli chcecie zacząć przygodę z tego typu urządzeniami, to warto zainwestować w wersję White, bo jest najtańsza i może nie oferuje jakości nagrywania w cztery K, ale ma Full H D, które wystarczy. A poza tym, jak słyszałem, to montaż filmów cztery K z GoPro bywa uciążliwy i jest wymagany mocny sprzęt. Więc lepiej się zastanówcie. Co było na trzecim miejscu? Pewnie, że AirPodsy. Bardzo dobre słuchaweczki, które nie są najtańsze, wiadomo, jak to Apple. Ale za to są bardzo wygodne w użytkowaniu pod względem łączenia z urządzeniami z jabłkiem. I każdy, kto użytkuje AirPodsy, przyzna wam to, że to są genialne słuchawki właśnie w kwestii łączenia z urządzeniami. Wyobraźcie sobie taki scenariusz. Jedziecie na przykład z pracy autobusem przykładowo i słuchacie muzyki z iPhone'a lub z Apple Watcha właśnie przez podłączenie AirPodsów. Wracacie do domu, chcecie posłuchać muzyki jeszcze na komputerze, to przełączacie się automatycznie. Później jak chcecie pograć lub obejrzeć film, to przełączacie się na Apple T V lub na iPada. To jest bardzo, bardzo wygodne. Na drugim miejscu znalazł się D J I Osmo Pocket i jest to idealna kamerka do vlogów, która może nie jest najtańsza, ale jest bardzo dobra, malutka, nie rzuca się w oczy i można ją wnieść praktycznie wszędzie.
Więc polecam wam taką kamerkę. I na pierwszym miejscu znalazł się Google Home Mini. Idealny głośnik do rozpoczęcia przygody ze smart home'em i do sterowania nim. Możecie wypowiedzieć komendę, żeby na przykład włączyła światło lub różnego typu rzeczy. Może powiedzieć wam godzinę, datę, pogodę, powiedzieć kawał. Możecie powiedzieć, że puściła jakąś muzykę z Spotify'a na przykład. I to jest super urządzonko. Bardzo dobrze mi się z niego korzysta. To by było na tyle z tego rankingu gadżetów. Więc subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. Dajcie wielką łapę pod tym filmem. Usunijcie kanał i wpadajcie na social media. Na razie.